Tak zmasowanego prania mózgów do obywateli naszych wreszcie docierać zaczęło, że są oszukiwani. To, co nachalnie przedstawiano jako rzekomo skuteczne szczepionki, od początku było eksperymentem medycznym, do którego zmuszania zabrania Konstytucja Rzeczpospolitej Polskiej w artykule 39. Nie słyszałem, aby w jakiejkolwiek opłacanej przez rząd telewizji w formie reklam przekazywano obywatelom polskim, że produkty lecznicze Pfizera, Moderny, Oxford, AstraZeneca oraz Johnson & Johnson to produkty lecznicze dopuszczone warunkowo na terenie Unii Europejskiej na jeden rok i że nie przeszły one pełnych badań klinicznych, więc są eksperymentem medycznym.
Mommy, I'm hungry. Can I have a snack?
We're having dinner in just a few minutes. I'm making your favorite ravioli.
I'm starving.
If you eat now, you're gonna ruin your appetite. Just wait a little bit longer, okay?
Aww.
Hey, I think Dad just came home.
Hi, Daddy.
Hey, kids. Who wants a donut?
Me!
Well, boys, I fucking sent her a little too fucking hard, bud. I really hope my... Oh, fuck, bud. Damn, I hope my radiator...
Go. Nothing can stop me. I'm all the way up. All the way up. I'm all the way up. I'm all the way up.